Siema.
Elo.
Która to godzina?
Ósma rano.
Ale roboty przed nami.
Siema. Co ty? Siema. No co, pakujemy?
No.
Dobra.
O, ale tego jest.
Nie no, masakra jest. Od chuja.
A jak gdzie ten? Yy, gdzie Sikora w ogóle miał być dzisiaj?
Nie wiem, ty.
Co zostawił, zostawił dla nas czarną
Ustawialiśmy się na ósmą, ale...
Nie zdążymy tego
robotę?
Tak.
zrobić.
Dawaj, musimy coś...
Dobra, czekaj. Zielona...
Bierz kolejną.
Zielona R. Um, um, jest. O.
Cześć. Tu się położyłem, a mnie szukaliście.
Elo.
Ty chamie, nie chciałeś pakować koszulek. A klienci czekają dwa tygodnie, miesiąc.
W kimę polazłeś?
No.
To masz czerwoną na ryj.
Czuję po prostu się lepszy, jak śpię pod koszulkami W K.
Nie wiem.
To dodaje mocy. A, pełen energii do działania. Koszulki wchłonę, wchłonąłem całą moc koszulek. W międzyczasie pakowania koszulek jeszcze pozdrowię Kubę z Grajewa oraz Dudusia i Rosolka. Pozdro! Patrz, Robercik, chyba mama komuś koszulki zamówiła.
Cztery sztuki? Dla całej ekipy chyba.
No.
No fajnie, że ktoś z Krakowa będzie nosił koszulki warszawskiego koksa. Jeszcze po siłowniach, nie?
Wow, zdjęcie na fejsa!
No, na Instagram.
Nie, na fejsa ważne.
Siema.
<laughs> Jaki ryjowcy.
Kurwa, nie robię.
Na warszawski koks ktoś ma pomysł na opis?
Yy, nie?
Mm. Mm.
Ostro na pewno.
O to. Mm, mm.
Koszulki już pakowane.
O, pozdro do
Pozdro!
Pakujemy nie tylko na siłowni. Pakujemy nie tylko na siłowni. Pakujemy nie tylko na siłowni.
No! Pozdro!
Pozdro! Ja nie wziąłem tego palca specjalnie, żeby być oryginalnym. Żeby być oryginalnym.